Dobry wieczór, witamy Państwa serdecznie z Chemików 4 w Oświęcimiu, z lodowiska, gdzie dzisiaj Unia Oświęcim będzie podejmować Cracovię. Już pierwszy krążek na tafli. Jeszcze Radosław Galant za bramką. Z pierwszego krążka Kusak to mognie. Karjalainen, no znany tu na oświęcimskich taflach. Oświęcimianie nie mogą założyć zamka teraz. Udało się Trkulja, miał pozycję strzelecką Trkulja, nie zdecydował się na strzał na drugą stronę i rozpracowana obrona krakowska. Tam wydawało się, że obronił to w pierwszym tempie Lipianen. Zobaczymy zaraz na powtórce, że tam ten krążek jeszcze odbił mu się gdzieś od łyżwy. Chyba między parkanami tam przecisnął się ten krążek. Niedokładnie sparować. Kasperlik oddał krążek na prawą stronę, strzały. Jest Valtola jeszcze raz, tym razem oddał krążek. Rozciąg Hopelto. A Hopelto ładny obrót z backhandu. Piękna akcja Erika. Janin musi zjechać. Strzał i jest rozklepana obrona krakowska. Peresunko zdobywa gola prawie do pustej bramki. Tutaj nie zdążył przemieścić się w bramce Lipianin. Zobaczcie Państwo, tu rozciągnięcie, podanie w drugą stronę Lipianin. Jeszcze wyjeżdżał krakowski bramkarz. Jaki tutaj patent spróbuje Cracovia na gospodarzy znaleźć, aby go... Partanen, Heikkinen. Dobre podanie. Tutaj z lewej strony Montgomery. To on teraz odegrał i Michalski, przepraszam. Michalski jeszcze raz krążek do niego podbił. Gumę. Maki. Ależ ładna bramka przymierzył teraz z prawej strony hokeista Cracovii. Zobaczcie Państwo tutaj na powtórkę. No wydawało się, że niegroźna sytuacja, no chyba błąd młodego Igora Tyczyńskiego. No i krążek. Teraz udało się oddać strzał, podskoczył krążek, tenisista ziemny, pociągnąć z forehandu, ale już mamy Peresunkę i jest gol! Znalazł tam miejsce Peresunko gdzieś między parkanem a odbijakiem Santeriego Lipianena i mamy, zobaczcie Państwo, tutaj gdzieś taka najgorsza strefa, gdzie tam gdzieś pod ręką nad Michalski, łapie to Czyczyński na raty. Jeszcze strzał obok bramki wybitnego kapitana Unii Oświęcim, no a teraz pewnie Krystian. No i doskonała teraz interwencja. Już hokejowy zamek. Jest strzał mocno tu.
No i teraz Soderberg. Jeszcze gdzieś tam sparowany ten krąg. Teraz szansa Wajda mocno, ale łapie to Tyczyński. Nieprzepisowo zatrzymywany. Heikkinen przed bramkę i to musiał być gol. Partanen kończy doskonałe podanie. To musiała być bramka. Zobaczcie Państwo, ile miejsca, czasu miał Partanen. 4-1, no chyba tym golem. Rzucenie krążka, zamieszanie, jeszcze łapie to. Dobre podanie do Tkuli przez całe lodowisko. Daniel Olsson Tkulia. Jest gol, dobitka. Pokazywał jeszcze sędzia wcześniej, że będzie kara, ale Oświęcimianie wykończyli tą akcję. Zobaczmy. Tutaj sygnalizowana kara, ale dobitka Petrasa stuprocentowa i mamy 5-1. Przejął to Roman Rac, Roman Rac indywidualnie. Roman Rac, ale zrobił sobie sytuację z niczego. Unia Oświęcim w derbach Małopolski pokonuje 5-1 drużynę Krystiana Dziubińskiego.